Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Analiza Polityczna. To kolejna część serii Gac and Żygadło analizują. Witaj, Karolu.
Witaj, dzień dobry Łukaszu, dzień dobry wszystkim widzom, kłaniam się nisko, no analizują, analizują, a miniony tydzień dostarczył nam no naprawdę wielu materiałów do tej analizy.
Wielu materiałów i zaczęło się już w piątkowy wieczór, więc nie mogliśmy tego skomentować na gorąco w sobotni poranek, bo nagrywamy to oczywiście wcześniej, nagrywamy to zazwyczaj w piątki. Przemysław Babiarz najpierw zawieszony przez Telewizję Polską z uwagi na swoje słowa dotyczące piosenki Johna Lennona Imagine. Nic złego w tych słowach w mojej ocenie nie było, ale wielka burza w całej Polsce wybuchła. Telewizja Polska zawiesza Babiarza, no i 5 dni niemal Donald Tusk zbierał się, żeby coś napisać, no i napisał, zganił i Babiarza, i Telewizję Polską, i ostatecznie Babiarz odwieszony. To tweet Tuska pomógł?
O, to na pewno, ale skoro podwieszony, no to chyba nic skandalicznego nie powiedział. Myślę, że sama TVP, Neo TVP już się zaplątała w tej narracji, no bo albo, tak jak słyszeliśmy z ust Marka Czyża, nie ma miejsca na takie skandaliczne słowa, TVP jest otwarta, pluralistyczna i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zawieszenie Przemysława Babiarza jest słuszne, no albo jednak jest to odwieszenie, no więc albo, albo. Ale mówiąc zupełnie już poważnie, sprawa kuriozalna, ale jeszcze zanim o Przemysławie Babiarzu, to pozwolisz, że skorzystam z prawa głosu i cofnę się do, znaczy właściwie się nie cofnę, ale też chciałbym skomentować chociaż kilkoma zdaniami to, co zobaczyliśmy podczas ceremonii otwarcia, bo faktycznie na gorąco tego nie mogliśmy zrobić, każdy z nas to zrobił indywidualnie, ale faktem jest, że ta ceremonia otwarcia długimi fragmentami no była skandaliczna, była obrazoburcza, była bluźniercza, to było plucie w twarz katolikom, jakieś dziwne pokazy i naprawdę bardzo, bardzo niesmaczne. Nie wiem, co organizatorzy chcieli przez to osiągnąć, ale to należy potępić, więc to już mamy skomentowane. No i Przemysław Babiarz, czyli nasze krajowe podwórko, rzeczywiście nie powiedział absolutnie nic nowego, nic skandalicznego, nic odkrywczego. Ba, sam John Lennon mówił o tej swojej piosence, że przecież to jest pewnego rodzaju forma manifestu komunistycznego. No bo o co się rozchodzi? Wyjaśnijmy może tym, którzy nie słyszeli albo też tej piosenki nie słyszeli. No piosenka Imagine opowiada o świecie bez narodów, bez religii, bez własności, w którym wszyscy żyją szczęśliwie i panuje pokój. No co nam to przypomina? No przypomina nam to idee komunistyczne, to też miało nie być właśnie Miała być wszechobecna szczęśliwość, prawda? No i Przemysław Babiarz właściwie nawiązał do słów Lennona i nagle wywołała się wielka burza, wielkie oburzenie. Moim zdaniem szukano tylko pretekstu, żeby jakoś zganić Przemysława Babiarza, ukarać go, tylko nawet jeżeli tak, to mi trochę nie pasuje, bo wybrano najgłupszy z możliwych, to znaczy TVP uderzyła sama w siebie, a nie oszukujmy się, doskonale zdajesz sobie sprawę, że TVP do tej pory nie dbała o pozory, ona nie potrzebowała jakichś pozorów, wymówek, tłumaczeń, dlaczego z kimś się rozstaje, to znaczy wszyscy na bruk, dziennikarze na bruk, prezenterzy na bruk, rozrywka na bruk, sport też na bruk.
Tak, też tak myślę.
No i Przemysław Babiarz jakimś cudem się ostał w tej Neo TVP, chociaż tam kompletnie nie pasował, no i się nagle okazało, że wielka burza, wielki skandal. Prawica się oburzyła, nie tylko ona, to też warto zaznaczyć, też ludzie z drugiej bańki światopoglądowej się oburzyli, kibice i nie tylko. No i wreszcie faktycznie jakaś reakcja dziwaczna, spóźniona Donalda Tuska, który chyba chciał wskoczyć trochę na tę falę. I taka reakcja, która częściowo chyba była rozstrzygająca, pomijając te wszystkie głosy, apele, listy otwarte i całą tą burzę, której pewnie w detalach nie skomentujemy. No i w końcu TVP robi krok w tył, odwiesza Przemysława Babiarza. Znaczy, ja się z tego cieszę, to akurat wiadomość dobra, zwłaszcza dla kibiców, bo Przemysław Babiarz to wybitny dziennikarz sportowy, erudyta i tak dalej, ale no moim zdaniem TVP kompletnie wychodzi z tego na tarczy, to znaczy kompletnie jest to wizerunkowa klapa, katastrofa, zawieszenie, nie oddamy ani guzika, wycofujemy się potem z tego, odwieszamy, właściwie nie wiadomo czemu i tak dalej, i tak dalej. No ale, znaczy nie żal mi Neo TVP i władz Neo TVP, biorąc pod uwagę, co zrobili, ale faktycznie no, zaskakująca dla mnie chronologia wydarzeń i burza, która właściwie nie wiem, co miała na celu.
Bardzo dziwna, tak. Ja przepraszam, pies szczeka, ale tego nie jesteśmy w stanie ominąć, jeżeli ktoś słyszał.
To pokazuje, że jesteśmy, no nie na żywo, ale nagrywamy, to nie jest sztuczna inteligencja.
Nie no, nagrywamy naturalnie, tak, to jest wszystko dobrze. Znaczy, ja mam takie wrażenie i to będzie moja opinia, jeżeli, znaczy tak, ja też oczywiście nagrałem film o otwarciu ceremonii w Paryżu i to jest absolutny skandal, co tam się wydarzyło i nie kupuję obrońców tej imprezy. Jest na przykład dziennikarz Wirtualnej Polski, Patryk Michalski, który takie łapki dawał na systemie X. Boże, jakie piękne. A dlatego daję jego przykład, bo to jest z jednej strony człowiek, który bardzo walczy o to, żeby była równość, żeby osoby tej samej płci miały takie same prawa, żeby były szanowane, żeby nie były obrażane, ale jeżeli inna strona czuje się obrażona, to jemu się to podoba, on w tym nie widzi nic złego.
O, szok i niedowierzanie, typowe dla lewicy.
No hipokryzja, tak, hipokryzja.
Typowe dla lewicy, no tu się zgodzimy.
Ale jak znam mentalność telewizji polskiej, bo jak wiesz, ja tam długo pracowałem, to mam wrażenie, że to zawieszenie Babiarza wynikało z tego, i to jest moja opinia, jak nie, no to się mylę, ale wynikało z tego, że z czystego strachu, jaka będzie reakcja polityczna na to, więc zawieśmy go na wszelki wypadek i oczywiście też to był pretekst do tego, że Przemysław Babiarz no jednak nie odszedł z tej telewizji kierowanej przez Jacka Kurskiego, no to być może będzie okazja się go pozbyć i przeliczyli się po prostu. I przeliczyli.
Być może, chociaż ja tak się zastanawiam, no bo gdyby nie ta cała awantura z tym zawieszeniem, to ja myślę, że nikt na to za bardzo by nie zwrócił uwagi na to, co powiedział Przemysław Babiarz. Owszem, tam w mediach społecznościowych pewnie były jakieś komentarze, ale umówmy się, no to nie było coś, co wywołuje jakieś emocje, jakiś szok, tak? To w zasadzie większość, pewnie 99,9% ludzi by wzruszyła ramionami. No powiedział to powiedział. Ceremonia otwarcia to wielogodzinne spektakle, dziennikarze tam opisują kontekst, wprowadzają widzów, tłumaczą, co widać. Tam naprawdę Przemysław Babiarz miał gdzie się pomylić, gdzie wysadzić się na minie, a jednak coś takiego go spotkało. Pewnie trochę jest tak, jak mówisz, to znaczy ja myślę, że na pewno była typowa psychologia. Sam fakt, że tutaj to podejrzewam, że to była jednak decyzja tego neoprezesa śmiesznego Syguta. Czy jego inicjatywa? Nie wiem, nie rozstrzygam, być może czynniki polityczne były też.
Być może inicjatywa dyrektora programowego, który ma
Być może, oczywiście, być może tak, natomiast fatalnie, to też warto poświęcić temu sekundę, fatalnie się zachował dyrektor TVP Sport Jakub Kwiatkowski, zresztą pracujący wcześniej z reprezentacją.
swoje poglądy na pewno. Fatalnie, tak. Tak.
Wyszedł przed szereg, skrytykował Babiarza, potem się nagle okazało, że ma całą redakcję przeciwko sobie i w zasadzie został tak trochę tak jak Himilsbach z angielskim. No i to, od czego zacząłeś, czyli Donald Tusk, który wchodzi cały na biało na Twitterze po tych paru dniach i mówi: to złe, ale to też złe. No i ci jego wszyscy klakierzy, akolici, no ci wszyscy, którzy tam wyczyniali prawdziwe tańce, żeby jakoś to uzasadnić, nagle zostają i tak, no jak to tu to skrytykował? No kurczę, no to tak trochę niefajnie.
Tak, tak, tak.
A Patryk Michalski, no tak, no typowy przedstawiciel.
Tomasz Lis, Michalski, no to jest dużo tego, bardzo dużo.
No dużo, dużo tego i faktycznie tak, znaczy ja, no, bądźmy poważni, nie róbmy z logiki kurtyzany, każdy wiedział, że chodzi o ostatnią wieczerzę. Organizatorzy o tym wprost przyznali w tych swoich para przeprosinach, o czym my w ogóle mówimy. Celem było oplucie katolików. Jaki był tego cel długofalowy, nie wiem. Faktem jest, że zraziło to do Francji, do Paryża ogromną część świata. No bo też pamiętajmy, ceremonia otwarcia Igrzysk Olimpijskich, w ogóle Igrzyska Olimpijskie to jest ten moment, kiedy dane państwo chce się zaprezentować światu, pokazać to, co najlepsze.
Tak.
Ceremonia to na ogół jest majstersztyk, coś, co ma pokazać daną kulturę, historię i tak dalej. No i wchodzi taka Francja, Paryż z tym, z czym weszła. No naprawdę, nie.
Tak. I ten Macron na Twitterze, this is France. No ja myślałem, że umrę ze śmiechu, rzeczywiście.
No tak, tak.
Ale dobrze, Karolu, przejdźmy jeszcze na polskie podwórko, bo dzieje się tutaj bardzo dużo.
No.
Cały tydzień rozmawialiśmy, pisaliśmy na portalu dorzeczy.pl o sprawie PKW, o subwencji, czy jak mówią członkowie PKW, dotacji dla Prawa i Sprawiedliwości.
No tak. Zawieszą, nie zawieszą i nie wiadomo.
Zawieszą, nie zawieszą. Cały tydzień czekaliśmy, ja czekałem bardzo długo, tak, i poczekamy jeszcze <laughs>
I poczekamy jeszcze miesiąc.
Dlaczego poczekamy miesiąc? Czy w twojej ocenie z jednej strony, to znaczy moja opinia jest taka, PKW średnio widzi tam możliwość odebrania dotacji dla PiSu, ale jednak bardzo dużo polityków Prawa i Sprawiedliwości wskazuje na to, że jest ogromny nacisk na PKW obecnej ekipy rządzącej. Ryszard Kalisz już nawet mocno odpowiada Romanowi Giertychowi w mediach społecznościowych, żeby się opanował, żeby zobaczył, jaki jest hejt, żeby zobaczył, co się dzieje. Dajcie normalnie PKW pracować. Co ty o tym wszystkim myślisz?
Myślę, że sytuacja nie jest zero-jedynkowa, bo gdyby była, to ta decyzja PKW już by była dawno i znaczy zero-jedynkowa pod kątem odrzucenia tego sprawozdania, to mam na myśli.
Tak.
To znaczy, gdyby to była tak jasna sytuacja, jak chcą rządzący, to ta decyzja już pewnie by była wcześniej. Sądzę, nie mam tu wiedzy, ale sądzę, że ta szala mimo wszystko przechyla się na niekorzyść dla Prawa i Sprawiedliwości. To też wynika z podziałów wewnątrz PKW, tam jest 4 członków z poprzedniego nadania, 5 obecnych i ten podział było widać między innymi przy sprawozdaniu Platformy Obywatelskiej. W głosowaniu tam było 5-4, no to pokazuje, że ten podział ma miejsce.
Tak.
Ale jednocześnie te naciski są faktem, jest ogromna presja wywierana przez rząd, przez rządzących, przez koalicjantów, żeby tę dotację, tę subwencję odebrać. I dlatego sądzę, że członkowie PKW, którzy skłaniają się ku temu, potrzebują lepszej podkładki, mówiąc umownie. To znaczy Ryszard Kalisz, który wychodzi, dajcie nam kwity, dajcie nam dowody.
Tak, to hit. Tak, dajcie kwity.
I to właściwie mówi marne kwity, trzeba czegoś więcej, no chcemy, ale nie możemy, tak? I myślę, że po to jest ten miesiąc. To znaczy, jeżeli w komunikacie wprost wskazano, że teraz będzie zwrócenie się do Ministerstwa Cyfryzacji i do Rządowego Centrum Legislacji, jako teraz po więcej informacji, to może to na to wskazywać. Oczywiście nie wiemy, bo przez miesiąc się może, no nie cały miesiąc, może się wydarzyć dużo, ale też powiedzmy, co to by oznaczało w praktyce. No w praktyce taka decyzja oznaczałaby oczywiście ucięcie pieniędzy, bardzo dużych pieniędzy dla Prawa i Sprawiedliwości, do 75% subwencji i dotacji. W przypadku Prawa i Sprawiedliwości, biorąc pod uwagę rozmiar tej partii i kampanię, my mówimy przez całą kadencję około 100 milionach złotych.
Tak, tak, ogromna.
To jest ogromna kwota, która od razu by ustawiła i zmieniła scenę polityczną. To znaczy kandydat wtedy PiSu ma dużo gorszą kampanię przy wyborach prezydenckich, partia jest biedna, partia jest rozbita, partia nie ma jak opłacać swoich różnych zobowiązań. Oczywiście od decyzji PKW, i to też jest bardzo ciekawy wątek, jest odwołanie do Sądu Najwyższego, do tej Izby Kontroli Nadzwyczajnej, tej izby, która uznaje ważność wyborów parlamentarnych między innymi, ale jak znam życie, to znowu będzie przeciąganie liny, to znaczy rządzący nie uznają przecież tej izby, ale uznają wybory, no i będą mówić, że to przecież nie jest sąd w rozumieniu sądu, a PiS będzie mówił, ale to oni uznają ważność wyborów, to jest Sąd Najwyższy i być może będzie też na tym polu spór, więc ja mam wrażenie, że przechodzimy do do problemu, do takiej sprawy, znaczy do poziomu, którego jeszcze wcześniej nie było.
Tak, otóż to, otóż to.
To znaczy wcześniej oczywiście te wszystkie spory, Trybunał Konstytucyjny, KRS, Sąd Najwyższy, jakby to oczywiście też było, to był wysoki poziom, ale teraz jednak wydaje mi się, że chodzi o wyeliminowanie opozycji w przypadku Prawa i Sprawiedliwości, o przekręcenie mu kręgosłupa, no bo w czym jest clue problemu? Clue problemu jest takie. Zdaniem rządzących PiS nielegalnie współfinansował kampanię wyborczą, ponieważ miał pikniki dotyczące 800+, miał Fundusz Sprawiedliwości, miał wiele innych różnych aspektów, które pomagały tym kandydatom. No ale na Boga, znamy przykłady z wyborów tych samorządowych do Parlamentu Europejskiego.
Wszyscy to mieli. Tak, tak.
Ty sam doskonale znasz przykłady z Opolszczyzny, gdzie miliony szły, zresztą to radni lokalni mówią, miliony szły na takie eventy, bo tak to się odbywa.
Oczywiście.
No, widzowie doskonale wiedzą, że politycy zawsze się chwalili, politycy zawsze organizowali takie eventy. No niby event jest o bezpieczeństwie ruchu drogowego, tylko nagle jest pan poseł X albo radny pan Y.
Ale zawsze rządzący albo aktualny prezydent, który walczy o reelekcję, ma coś do przodu, tak? No bo kandydat na prezydenta porusza się, jeżeli to jest na przykład niezależny kandydat albo partyjny, no to jednak musi być fundusz partyjny, trzeba na kampanię wydać, trzeba własnymi samochodami jeździć, cały swój ekwipunek partyjny brać. A prezydent tak, prezydent jeździ zawsze limuzyną prezydencką, podlega ochronie BOR, ma cały transport, ma całą infrastrukturę de facto zapewnioną. No inaczej się tak kampanię prowadzi, prawda? To samo jest z rządem.
Oczywiście.
Zawsze ministrowie jeżdżą służbowymi limuzynami, wykorzystują to wszystko, a opozycja jeździ własnymi samochodami. No to tak jest.
Dokładnie tak i tak jest na poziomie centralnym, samorządowym.
No. Oczywiście.
Ci, którzy rządzą, mają więcej instrumentów, narzędzi i to było do tej pory przez 30 lat tolerowane, normalne, to znaczy od tych zmian wprowadzających subwencje i to jest dla Polaków jasne. No więc wywrócenie teraz tego porządku, gdyby się tego trzymać sztywno, no oznaczałoby, że właściwie skończyłyby się kampanie, jakie znamy. No ale oczywiście wiemy, że tu nie chodzi o normy, zasady, obiektywizm, tylko chodzi o to, żeby dołożyć PiS-owi i o to w tym wszystkim chodzi.
Tak.
Więc nie wiem, dokąd my z tym będziemy zmierzać. Ja jestem pełen obaw, jeśli chodzi o tę sprawę, bo to naprawdę może mieć daleko idące konsekwencje wszelkie, łącznie z jakimś jeszcze głębszym podziałem społecznym, ale faktem jest, że poczekamy jeszcze tych kilka tygodni na tę decyzję.
Ja też. Będziemy czekać, ale zobacz, weźmy to pozytywnie, tak?
Zobaczymy.
Załóżmy, że realizuje się negatywny scenariusz dla PiSu, czyli jest ta subwencja odebrana, oczywiście ten Sąd Najwyższy, te całe przepychanki, ale w Stanach Zjednoczonych podobne rzeczy próbowano robić Trumpowi, tak? Proces sądowy, chęć wsadzenia go w ogóle za kratki, odebranie wszystkiego. No, mamy zamach na Donalda Trumpa, który nie wyszedł. No i ten człowiek i tak wychodzi z tego wszystkiego wzmocniony, ma milionowe wpłaty na kampanię i tak dalej. Oczywiście nie jesteśmy Stanami Zjednoczonymi, ale przykład mniejszy. Telewizja Republika. Zabrano telewizję polską siłą, tak? Odebrano wszystko i Telewizja Republika w kilka miesięcy staje się medium, które zmienia siedzibę, rozbudowuje się, jest w stanie oferować kontrakty znanym dziennikarzom, przejmować znanych dziennikarzy, rozwija się, no i to wszystko też dzięki widzom i być może też, jeżeli PiS straciłoby tą subwencję, no to Polacy powiedzieliby hola, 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 to już jest za dużo. Ja myślę, że wielu obywateli wpłacałoby na kampanię PiS-u, wpłacałoby dotacje na partię i być może jakąś część tej kwoty PiS by odrobiło, a na pewno byłaby taka retoryka niszczenia opozycji, co jest wygodne dla polityki.
To prawda, pod tym względem oczywiście to prawda. Faktem jest, że też partie mają różnego rodzaju ograniczenia formalno-prawne i to są różnego rodzaju limity i tak dalej, i tak dalej. Na pewno to by było uderzenie w opozycję, gdyby taka decyzja negatywna dla Prawa i Sprawiedliwości miała miejsce, uderzenie de facto też w demokrację, ale z drugiej strony nie łudźmy się. No, Donald Tusk konsekwentnie wymontowuje wszystkie bezpieczniki, które znaliśmy.
Tak.
To są metody gangsterskie, bandyckie, to co obserwujemy i obserwowaliśmy przy różnych instytucjach, przy TVP chociażby wspomnianej przez ciebie, no to co z tym zrobiono, warto przypominać cały czas. No wyłączono sygnał telewizyjny po raz pierwszy od wprowadzenia stanu wojennego w Polsce, weszły jakieś osiłki z agencji ochroniarskiej, siłą przejęto budynek, wyłączono sygnał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to nie są metody, znaczy to nie są procesy zmian w państwie demokratycznym, tylko to są jakieś państwa afrykańskie, jakieś hunty, bo nikt nie broni obecnie rządzącym zmieniać różnych instytucji, aspektów, tylko niech to robią jednak z poszanowaniem norm, z poszanowaniem prawa, już nie mówię, że konstytucji, ale jakiejś też kadencji, a tu w zasadzie wszystko wyrzucić, wygasić, a potem to jakoś będzie, tak?
No nie są.
Więc może oczywiście być ten element pozytywny, o którym ty mówisz, jakiego pospolitego ruszenia, to chyba jedyna nadzieja w tym wszystkim dla Prawa i Sprawiedliwości. Na pewno PiS się szykuje na jakiś plan B, zresztą każdy rozsądny by tak robił. Poczekamy, zobaczymy. Faktem jest, że też mamy, jakby nie patrzeć, teraz sejmowe wakacje. To też troszkę nam tych tematów do komentowania ubędzie, biorąc pod uwagę, że politycy trochę może się rozjadą i trochę nam dadzą od siebie odetchnąć. No ale tak, ale też może też warto wspomnieć o też tym, co się działo przy okazji Powstania Warszawskiego, znaczy 80. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, jakieś kuriozalne dla mnie rzeczy, jakieś, nie wiem, w Gdańsku, to co prawda już jakiś czas temu, ale też próba zrównywania zamachu Stauffenberga na Hitlera z Powstaniem Warszawskim, jakieś takie dziwne myki, w Warszawie zamalowano mural, potem jak po awanturze nagle szybko go próbowano tam odrestaurować.
Tak.
No przykro się na to wszystko patrzyło i się tego słuchało, ale to chyba nie jest przypadek.
No przykro.
Myślę, że to jest akurat konsekwentna polityka historyczna w nowym wydaniu.
I będziemy o niej mówić, na pewno jeszcze będziemy ją komentować, bo też się pewnie będzie dużo w tej dziedzinie działo. Na koniec krótkie pytanie, czy ty uważasz, że posłom należy się półtora miesiąca wakacji? Ustaw nie produkują. Ja jak rozmawiam z senatorami, mówią, że nie mają nad czym pracować. 16 posiedzeń.
Mam z tym pytaniem pewien problem. Już ci tłumaczę dlaczego. Ponieważ normalnie bym ci odpowiedział, że nie. Ale w przypadku ekipy Donalda Tuska to może lepiej, że nie wychodzą ustawy z parlamentu i może lepiej, że tam jest cisza i hula wiatr, bo gdyby tam parlament pracował jak poprzedni, no to wolałbym nie być wolałbym tego nie widzieć, ale skoro przywołałeś ten temat, to na koniec statystyka. Niedawno Super Express podliczył na bazie danych z Kancelarii Sejmu. Okazuje się, że premier Donald Tusk to był na niewiele ponad połowie posiedzeń, znaczy głosowań jako premier, 52% bodaj. I dla tych, którzy być może teraz powiedzą, no ale to przecież premier, no to premier Mateusz Morawiecki był na 89 chyba, powyżej 80 na pewno procentach głosowań, a wicepremierzy obecni w rządzie Kosiniak-Kamysz i Gawkowski powyżej 90, Gawkowski nawet 98%. No więc przykład idzie z góry. Donald Tusk, wiemy, nie lubi się przepracowywać, wiemy to już po pierwszym rządzie PO-PSL i drugim.
Tak.
I w zasadzie teraz jest tak samo, no tak jak mówisz, no nie ma nad czym parlament pracować, a z drugiej strony jak ma nad czymś pracować, jak wewnątrz koalicji są co chwila tąpnięcia, spory o to, co ma być i jak ma być.
Spory, nie potrafią się dogadać, tak. I co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Donald Tusk nieobecny na wielu głosowaniach. Zbigniew Konwiński, poseł Platformy, mówi, ale przecież to jest osoba, która rządzi państwem, on ma wiele obowiązków. No ale jak Waldemar Sługocki był w Stanach Zjednoczonych, miał obowiązki, nie głosował, do widzenia, nie ma go.
To dymisja, koniec! A to jeszcze był ten smaczek, że Sługocki był w Stanach Zjednoczonych służbowo, a informacja do posłów o tym, że będzie głosowanie w sprawie aborcji, trafiła 2 czy 3 dni przed samym głosowaniem.
Tak jest. No tak.
No, typowa nasza polityka, no ale dzięki temu mamy pracę, dzięki temu możemy komentować i możemy się śmiać z tej rzeczywistości, bo przecież jest uśmiechnięta Polska, więc wszyscy mamy się uśmiechać.
Tak jest. Uśmiechać, tak jest. Karolu, bardzo Ci dziękuję za ten tydzień, za kolejny komentarz razem ze mną. Zachęcam wszystkich widzów na kanał Karola Gaca. Możecie tutaj zobaczyć wyżej ten kanał. Świetna ostatnia nowa rozmowa z redaktorem Rafałem Ziemkiewiczem. Do obejrzenia część pierwsza, bo wiem, że jeszcze będziesz publikował część drugą. Dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia.
Bardzo Ci dziękuję. Oczywiście zachęcam wszystkich Państwa, swoich widzów też, by subskrybowali Twoje już 2 kanały, bo jeszcze jest Analiza Polityczna Ekstra.
Tak jest.
Widać, że rzeczywistość dostarcza nam tematów, więc tym bardziej Ci dziękuję, tym bardziej Państwa wszystkich zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Na dziś się kłaniamy. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia i mój pies też pozdrawia.